Pracowniku, czy wiesz, o co może pytać pracodawca? Kiedy pracodawca może prosić o numer PESEL? Czy może pytać Cię o religię lub o poglądy polityczne? Przed podjęciem zatrudnienia w trakcie procesu rekrutacji pracodawca może żądać od Ciebie podania imienia, nazwiska, danych kontaktowych, daty urodzenia oraz, jeżeli tego wymaga stanowisko, o które się ubiegasz, wykształcenia, uprawnień, umiejętności i dotychczasowego przebiegu zatrudnienia. Już po podpisaniu umowy o pracę pracodawca może żądać adresu zamieszkania, PESEL-u, innych danych o członkach rodziny w celu zgłoszenia do ubezpieczenia zdrowotnego na przykład oraz numeru rachunku bankowego. Pracodawca może przetwarzać dane wrażliwe przekazane pracodawcy tylko i wyłącznie z inicjatywy pracownika. Do takich danych należą między innymi pochodzenie rasowe lub etniczne, poglądy polityczne, przekonania religijne, orientacja seksualna lub przynależność do związków zawodowych. Natomiast przetwarzanie danych biometrycznych może wynikać z inicjatywy pracodawcy w przypadku konieczności nadania dostępu wymagających tych danych do informacji szczególnie ważnych, szczególnie chronionych.